Tu macie koszarowiec na mieszkania przerobione, a tu stoi pusty. Szyby gdzieniegdzie tam powybijane, więc można by tam wejść. Ale jeszcze objadę dookoła i zobaczymy. No, tutaj też mamy fajny obiekt. Zobaczymy jeszcze dalej, bo tam są, widzę, jakieś... A, elki stoją. Czyli sobie plac wykorzystują do nauki jazdy. Zobaczymy, jak to objechać. Droga typowo wojskowa, płyty położone. <laughs> Chyba tutaj swoje pojazdy naprawiali. Tam podejrzewam, że mamy kotłownię. Będę chciał wejść. Sprawdzimy tutaj. Ustawianie zbieżności. Dobra, co tu mamy ciekawego? Masyw kiła i mogiła tylko. A, to tu wejścia pozamurowane są. Napis klasa robotnicza, ale dalej co jest napisane, to już nie przeczytam, bo nie widać. Weszy udział w wolności pokoju. Musi to być dział remontowny tak zwany. Jakieś tam pojazdy ciężarowe mogli sobie sami tu naprawiać. A czołgu raczej tu nie. Zobaczcie, latarę mam tą mocną. No, tu mamy tylko to. To jakieś stanowisko, ale kierownika? Możliwe, że kierownika. Tu do góry można iść. Mamy piwnicę. Kibelek. Z drugiej strony wyjście. O, ludzie zamiast o to zadbać, to by mieli darmowe kanały, a tak narąbali tego syfu. O, tutaj strony jest M O P L, czy jakoś tak. Ciekawe, czy się różni czymś, chyba mniejszy będzie. Co tak śmierdzi? Czekaj, co tam jest? Hmm.
O to chodzi. Depozyty. O, małe pomieszczenie. Tylko tu my byliśmy, już się zakićkałem. Mało tego. W Szprotawie samochód, kurde, zgubiłem. <laughs> Musiałem chodzić i szukać. Przypomniało mi się, że przechodziłem przez tory, a tam takie barierki były. I rowerówki obok, ścieżka rowerowa też. No i tak dzięki temu trafiłem. A na strychu całkiem, całkiem murowane wszystko. Nie na słomie. W tym dziale remontownym tyle syfu ludzie nanosi, że nie ma jak tam wejść, żeby wam pokazać. Ale ogólnie to pustostany. Tutaj chyba łazienka była, ale się paliło. Okopcone wszystko. Zobaczymy dalej. Tak to wygląda. No to jakaś większe pomieszczenie już było. A tutaj ktoś coś podpalił. O, śmierdzi jak cyganów. Tutaj. O, tu łazienki. Tutaj mamy chyba... A, jest ta firma, co mówiłem, no. Co hale zostawili. Tu kibelki. Tu jakaś sala. Ale o co chodziło? No to nie mam pojęcia. Może ktoś będzie wiedział.
To okienko, chyba tutaj było wejście. Takie główne. Oszczędzaj prąd wszędzie. Dobra, jestem znowu na strychu, ale z innej strony. Tutaj całkiem inaczej to wygląda, bo jest sufit obniżony. sto osiem. Numer drzwi. Czy jakieś mieszkanko mogło tam już być? No a tutaj już standardowo jest. Ale tutaj się ciągnie. Tutaj musieli mieszkać, bo są strzałki do wyjść ewakuacyjnych. Podejrzewam, że z tego działu remontownego tutaj se mieszkali. Ale to wygląda. Kalendarz chyba dziewięćdziesiąty dziewiąty rok. Tam się nie chce iść na sam koniec. Tutaj było okienko na wszystko. Tak to wygląda. Może jakaś dziupla tutaj działa dookoła, co? Koło Żagania. Wszędzie części samochodowe się walają. Jakieś stare ubrania. No tutaj musiał się znajdować agregat. No. Dlatego też taki smród. Tablica się po nim została. Nie ma nic. Tutaj też mamy informację, gdzie się klucze znajdują. Od oficera.
O. Znowu same zderzaki.